Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku taki odcinek z nudów. Czy ludzie przestrzegają kwarantannę domową? I, i czy to taka przymusowa, czy też nieprzymusowa kwarantanna domowa? O. Proszę bardzo, jak czekacie. Właśnie ktoś poszedł. I tutaj ludzie to, to naprawdę pół na pół przestrzegają tą kwarantannę domową, powiem. No i gdzieś ja wyglądam, na do fryzjera nie ma kiedy iść, żeby o. No dalej. Mniejsza z tym i tak, czy kwarantanna domowa, yy, wszyscy tak przestrzegają. Co z tego, że ja przestrzegam, co z tego, że wy przestrzegacie, a jeden taki wyjdzie sobie papieroskiem i się spotyka z kolegami, no. A najgorzej to jest, ja szłem raz do sklepu, no bo za potrzebą wychodzę tak z domu, jak coś trzeba kupić i zakupy zrobić, no wiadomo, ja już, ja, ja nie ma, ja nie jestem milionerem, żeby, żeby pół sklepu wykupić i sobie siedzieć i o, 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 w dupie mam wszystko. To jest na mnie porąbane. Ci ludzie takie boją się wychodzić, to te co kupili zapas, to po ciulu oni wychodzą z domu. No. Mają strajtasmę, mają makaron, ryżu, wszystko co tam porozebrali. No to nie wiem po co jeszcze wychodzą z domu. Wczoraj nawet miałem taki przypadek. Takie dwóch kobiety, jedna trzydzieści plus, druga no tak koło pięćdziesiąt plus, nie? O, proszę, ten sobie papieroskiem. No. Masakra. Ale dobra. Ja już sobie idę do sklepu. Nie to, że trzymali odległość, jak jest powiedziane, półtora metra. Żeby to jeszcze trzymali tą odległość półtora metra, to jeszcze byłoby w porządku. Ale mają to gdzieś. Mają to gdzieś. Wczoraj idę i tak jedna koło drugiej. I... No, no co to, no, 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 a wiesz te, tego? I tak sobie gadają, no skur...
A myślę, dobrze, kto zachorował na koronawirusa, to ich sprawy i powiozł ich na zakazny. Mnie tam, ta, mnie tam, tam nie przeszkadza, niech sobie całymi dniami wychodzą i niech tyle. No, rozumiem, spotykam tych ludzi, co w sklepie są i też ja próbuję zachować te półtora metra odległości od innych, tak? Znaczy jak idę do sklepu i widzę, że ktoś inny, to ja szerokim łukiem umijam i jeden tak patrzy, to kurde się patrzysz, półtora metra obowiązuje. Mm. Mnie to wkurza, że inni ludzie to po prostu mają to gdzieś tą kwarantanę. I przez takich ludzi jak oni, my musimy siedzieć w domu. Nie wiem, tam w internecie czytałem, że około tysiąca osób jest podanych kwarantannej, a pięćset to muszą, bo wrócili z zagranicy, tam bla bla bla, co tam trochę było pisane. No, dobra, przestrzegają. Ja przestrzegam, moi znajomi przestrzegają, rodzice przestrzegają tą kwarantannę. Za bardzo nie wychodzą do domu, chociaż też jak chcę sobie, o, jest piękna pogoda jak teraz, słoneczko grzeje, niebo bezchmurne. Chcę się wyjść z domu, ale nie wychodzę, bo jest kwarantanna i nie chcę zachorować na tego badyla, na tego wirusa, nie? No, także nagrywam i apeluję, zostańcie w domu. Kto bez interesownie, kto mnie teraz ogląda, zostańcie w domu. Jak chcecie w tym kraju zapobiec rozprzestrzeganiu koronawirusa. Wiadomo, koronawirus nie ma nogi, nie łazi sobie, tylko my mu pomagamy rozprzestrzeniać się. Ten dotknie ręką, pójdzie do, dotknie do buzi tego, pójdzie do, do drugiej osoby, już jest ta osoba zarażona koronawirusem. Ta, co jest zarażona, pójdzie do czwartej, piątej, szóstej i tak się rozprzestrzenia. A żeby ludzie tak siedzieli w tych domach, to by nie było tego. Wiemy, te, te osoby, co mnie oglądają i siedzą w domu, no to ich to tam nie obchodzi, bo powią, o, ja siedzę w domu. No i dobrze. Y, pochwalam cię za to, że siedzisz w domu, ale niektórzy ludzie ma, mają to gdzieś. Ja nagrywam ten filmik po to, żeby przestrzec ludziom, żeby bez potrzeby nie wychodzili. Rozumiem, trzeba czasami tam zapłacić rachunki, czy coś sobie kupić do jedzenia, tak?
Bo nie wszystkim tam stać na zapasy. Zaraz powiem, czy jest taka temperatura sprzyjająca. No to se zobaczę. Na termometrze. No, pięć stopni. pięć stopni zobaczę. No. Także pięć stopni to jak dla mnie to nie jest taka temperatura, żeby wyjść sobie z domu. Wiadomo, ja o, sobie kupię picie albo dwa, się skończy picie. To ja czasami to herbatę albo kawkę sobie zrobię, żeby już nie wychodzić. No ale jak zgodnie, jak mi się jest, a w lodówce prawie nic nie ma, no to sobie muszę wtedy wyjść i kupić. I nie wychodzę sobie tak na rozrywki, żeby chodzić, pospacerować sobie. No ale jak ja wychodzę, to próbuję zachować to odległość od innych. To żeby jak gadałem na półtora metra. Co, jeden głuchy nie, nie dosłyszy, muszą... <laughs> Masakra. Paweł, masakra. Co tu się dzieje? Skoro mamy... Chociaż słyszałem, że już Polska prawie wywalczyła tą walkę z koronawirusem, ale to czternaście dni może i dłużej, do połowy kwietnia i do końca kwietnia może to potrwać. O, proszę. Teraz to nie, ale ja tutaj sobie stoję, o, tam sobie ktoś idzie, ro-, idzie sobie rowerkiem. Mm, nie wiem, dam, dam wam zooma. Osłonię firankę. No. No ale bo to, bo skoro pokazywać, skoro pokazywać głupoty ludzi. No. No. Dobra, ten to rozumiem, to chyba ze sklepu wraca. No dobra, no spoko, miał potrzebę. Ym, no ale tutaj już ja widzę. Jeden dziado tam w odległości rowerkiem sobie jedzie, ten sobie spaceruje po łące. Jakby niby nic. Naprawdę.
No, to już dziesięć minut, dobra. Ja tylko ch- chciałem wam to powiedzieć i moja jest raz do moich widzów. Mam ponad dwieście subów. No, specjal nagrałem, ale YouTube usunął filmik ze względu naruszenia wytycznych dla społeczności. No, ten YouTube to naprawdę się robi, że głowa mała. No, będę musiał wymyślić inny specjal na dwieście subów i i tyle. I tyle. Nie wiem, to, to dam jako vlog, bo to taki vlog in, informacyjny, co ludzie robią, jak przestrzegają tą kwarantannę. Czy wszyscy przestrzegają kwarantannę domową? Oczywiście nie, bo widzę takich ludzi przez okna nawet widzę, tam mam widok na, na, ulic, na ulicę. Nie wszyscy przestrzegają kwarantannę. Inni to faktycznie wychodzą za potrzebą, rozumiem. A inni to sobie chodzą, spacerują, gadają i to blisko siebie, zamiast trzymać te, te odległości. No tutaj parę dni temu młodzież sobie siedziała, papieroska sobie paliła i to jest potrzeba, żeby wy na po, podwórku fajki zapalić? W domu nie macie jak zapalić? No. Czy nie możecie się powstrzymać, żeby się spotkać ze znajomymi? Ja też chcę się spotkać z przyjacielem, spotkać się z, z kolegami. Ale kwarantanna i ja to przestrzegam, no i sorry. Dobra. Mam nadzieję, że ludzie to zmądrzeją, albo będą mieli szczęście, że nie złapią tego badyla, bo to co tu się dzieje, to skoro gada. Skoro gada no. Dobra, ja mam nadzieję, że cała ta afera z tym wirusem jak najszybciej się uspokoi, że już to będzie w historii, że zapomnimy o tym i oby tak było, bo naprawdę można dostać korona pierdolca w domu. No. No także, jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Nagrywam wam, żebyście tak mieli, żebyście nie nudzili się podczas kwarantanny. No, także trzymajcie się ciepło. Na razie.